Ja już nieraz leciałam biznes klasą, ale Kuba nie i był tak podekscytowany, że bałam się, że nie zaśnie przez te kilkanaście godzin, żeby, jak to się mówi, wysiedzieć każdy kąt, za który przecież zapłacił. I wylecieliśmy wreszcie do Meksyku. Przed nami 18 godzin lotu, a tutaj jakiś gościu podrywał mnie na kota i chyba myślał, że się złapie na tę przynętę. Swoją drogą zdradzę wam, że kilka miesięcy temu założyliśmy się z Kubą, że jak wygram Taniec z Gwiazdami, to adoptujemy kotka. I tak bardzo się cieszę, bo będziemy mieli nasze pierwsze wspólne zwierzątko, nowego członka rodziny. Wrócimy jeszcze do tego tematu, tymczasem pokażę wam, co dostaliśmy w prezencie w kosmetyczkach na podróż. Skarpetki antypoślizgowe, no hit, pierwszy raz się z tym spotkałam. Szczotkę i pastę do zębów, żeby nie odstraszać stewardess oddechem, krem do dłoni i balsam do ust, który swoją drogą był naprawdę dobry. Opaskę na oczy i zatyczki do uszu, czyli cały niezbędny sprzęt do przetrwania lotu. Czas na taste test jedzonka. Każdy dostawał też taką mini fake świeczkę, mega cute, dodawała klimatu. Oboje zamówiliśmy jakiś turecki starter pack, ale wiadomo, najbardziej czekałam na kreweteczki, bo w chmurach smakują najlepiej. Wybiła 3:50 polskiego czasu i ja po prawie dobie zmywam dopiero swój makijaż. Nadszedł najlepszy moment całego lotu, na który wszyscy tutaj czekaliśmy, czyli maseczki! Oczywiście Kuba spakował dla nas po jednej z wyciągiem ze ślimaka, mniam, mniam. A że tak padałam ze zmęczenia, to uznałam, że założę na nią opaskę i pójdę spać.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.